W czwartek szesnastego października w Powiatowej Auli Widowiskowej w Świdnicy odbyła się uroczystość z okazji osiemdziesięciolecia świdnickiej oświaty. Wydarzenie zorganizowane wspólnie przez miasto oraz powiat świdnicki miało charakter podniosły, a jednocześnie ciepły i pełen muzycznych emocji.
Będziemy dziś wspominać historię świdnickiej powojennej oświaty. Przypomnę, że kiedy przyjechali tu pierwsi repatrianci, pierwsi przesiedleńcy, miasto trzeba było od strony funkcjonalnej, administracyjnej zbudować od nowa. I budowa świdnickiej oświaty to było jedno z pierwszych wyzwań. Taka ciekawostka, my w tym roku obchodzimy w Świdnicy rok Słobuckiego. To jest z jednej strony autor wielu pięknych piosenek, wszyscy znamy Rozkwitały pąki białych róż, ale rola pana Słobuckiego w Świdnicy była zgoła inna niż pisanie piosenek. To było stworzenie pierwszego liceum ogólnokształcącego. Przypomnijmy, że były to czasy, kiedy przyjeżdżały tu dzieci po wielu latach wojny, które nie mogły do szkoły chodzić, które były w różnym wieku, w różnym stopniu zaawansowania, jeśli chodzi o naukę, więc przed ówczesnymi nauczycielami stało ogromne wyzwanie. Temu wyzwaniu podołano, stworzono sieć szkół podstawowych, stworzono sieć szkół średnich. Dziś niestety tych, którzy tworzyli to polskie szkolnictwo w roku czterdziestym piątym, już między nami nie ma. My jeszcze te osoby pamiętamy, zdążyliśmy ich uhonorować, nadać tytuły zasłużonych, ale oni odeszli. Ale są ich uczniowie, są ci, którzy tę pałeczkę nauczyciela przejęli, skończyli później osławione liceum pedagogiczne w Świdnicy, potem studia, tworzyli kolejne szkoły i nieśli te dobre tradycje, które tutaj w roku w latach czterdziestych, w latach pięćdziesiątych zostały stworzone. Wspominamy ich dzisiaj z wielkim szacunkiem, ale też z ogromną sympatią, bo to były niezwykłe osobowości, ludzie, którzy byli dla swojego pokolenia autorytetami, ale też po prostu kochali uczyć, kochali szkołę, kochali uczniów i ten wieczór jest między innymi im poświęcony.
To święto, to osiemdziesięciolecie Świdnickiej Oświaty to, to taki trochę pretekst do tego, żeby, żeby w jakiś sposób podziękować całej, całej braci oświatowej za, za tą trudną codzienność, bo, bo to niewątpliwie Niełatwy fach. Wiemy wszyscy z własnych doświadczeń, że, że ten trud wychowania, wychowania młodych pokoleń nie jest, nie jest rzeczą łatwą. To, to dla nich ta nagroda, ale to też nagroda dla wszystkich, którzy z tą oświatą są w jakiś sposób związani, którzy przy niej pracują. To i administracja, która podejmuje w ostatnim czasie wyzwania, których wcześniej, wcześniej nie doświadczała. No, świdnickie placówki, mam tu na myśli i, i szkoły podstawowe, szkoły średnie, przedszkola, przedszkola podlegają głębokim modernizacjom od kilku lat, więc, więc administracja szkół musi, musi poza swoimi zadaniami codziennymi znać się na, na budownictwie, wiedzieć, wiedzieć, czego się chce w tych obiektach, co jest, co jest potrzebne, więc, więc to jest ukłon dla wszystkich za, za ich codzienny trud. Dzisiaj w planie jest koncert, to jest koncert właśnie dla, dla ludzi naszej oświaty i, i, i to jest główny punkt dzisiejszego programu.
Na sali są emerytowani nauczyciele wszystkich etapów edukacyjnych, od przedszkola do szkół ponadpodstawowych. To dla nich wielkie święto i myślę, że ten koncert dzisiejszy, to podsumowanie, wspomnienia, które pewnie będą się działy, to jest bardzo ważna rzecz, bo kiedy nauczyciel odchodzi na emeryturę, można powiedzieć, że jest zapominany. I to spotkanie dzisiaj jest tym spotkaniem właśnie pamięci. Warto dbać o dawnych nauczycieli, bo mają pamięć nie tylko przeszłej historii, historii szkół w Świdnicy, ale także wybitnych swoich uczniów. Stąd pochodzi przecież bardzo wielu ciekawych naukowców, profesorów. Ja mam przyjemność współpracy z panem profesorem Marcinem Wodzińskim, no, jedna z najwybitniejszych sław, można powiedzieć, na Uniwersytecie Wrocławskim, sław światowych, ale także bardzo wielu pracowników, także w kuratorium, pochodzi ze Świdnicy, kończyło to liceum i bardzo o nim dobrze mówią. Więc to tylko, nie tylko wspomnienie tego liceum, ale w ogóle szkolnictwa świdnickiego, a osiemdziesiąt lat to jest przecież wielki szmat czasu, to jest długi okres, a historia powojennej edukacji tutaj była przecież bardzo trudna na początku.
Uczyli profesorowie, nauczyciele pochodzący z Kresów, stamtąd wysiedleni, wyrzuceni, szukali tutaj swojego miejsca i to oni kształtowali tak naprawdę elitę tego miasta, ludzi, którzy tutaj pracowali, żyli. No i dzisiaj można powiedzieć, że nimi się szczycimy. Edukacja jest zawsze najważniejsza, najważniejszym elementem w każdym mieście i jeżeli jest dobrze prowadzona, to nie tylko wielka satysfakcja, duma miasta, ale to także ludzie, którzy będą o tym mieście świadczyć potem w Polsce, na Dolnym Śląsku, ale być może i w Europie i na całym świecie.
Życzę przede wszystkim polskiej oświacie, by zawód nauczyciela cieszył się należytym prestiżem. Moja mama była nauczycielką i wiem, że był to zawód traktowany ze szczególnym szacunkiem, ta, z takim zaufaniem społecznym. Niestety ostatnie lata tym prestiżem mocno zachwiały. Nauczyciele już nie tak chętnie, młodzi, wchodzą do zawodu, bo myślę, że to nie tylko kwestia płacy, ale też kwestia traktowania ich. Życzę więc, żeby w tej, tych, tych kolejnych dekadach prestiż tego zawodu został odbudowany, by cieszyli się oni szacunkiem i instytucji publicznych, w tym Ministerstwa Edukacji Narodowej, szacunkiem rodziców, a przede wszystkim szacunkiem i miłością uczniów.
Takich efektów kształcenia, kształcenia w Świdnicy i w powiecie świdnickim, żebyśmy mogli mówić później o przynajmniej takiej samej liczbie ludzi znanych w całej Polsce, ludzi, którzy na skalę naszego kraju, ale nie tylko kraju, pokazują, pokazują później swój dorobek, ludzi, którzy po skończeniu naszych szkół tworzą, tworzą tutaj silną przedsiębiorczość w Świdnicy, stanowiąc, stanowiąc o sile tego regionu.
Więcej dzieci. Chciałabym, żeby się rodziło więcej dzieci, bo to zapewnia pracę nauczycielom, to zapewnia e, oczywiście także e, to, że szkoły będą mogły dalej funkcjonować, bo obawiam się, no niestety zmiany demograficzne powodują, że być może trzeba będzie jakieś szkoły niestety zamykać, co jest wielkim trudem i przykrością, tak? Zwłaszcza, bo zamykają je samorządy. Ale życzę także wspaniałego rozwoju. Jest bardzo wiele obecnie programów ministerialnych, cyfrowy uczeń, tak? Czy wsparcie Finansowe dla szkół w rozwoju w każdym obszarze, pracownie STEAM, różnego rodzaju laboratoria komunikacyjne, wiele, wiele innych ciekawych programów, które dotyczą szkół nie tylko dolnośląskich, ale także polskich, więc życzę im dobrego wykorzystania tych środków, wspaniałych, mądrych uczniów, bo z nimi się cudownie pracuje, sił i wytrwałości nauczycielom, ale przede wszystkim szacunku, szacunku od rodziców tych uczniów, od samych uczniów i od społeczeństwa, bo to niezwykle piękny zawód, bardzo wymagający, bardzo trudny, ale zawód, który jest narażony niestety na brak szacunku. Widzimy to w ostatnich latach, ale także w ostatnich miesiącach. Życzę Państwu całej edukacji e, świdnickiej, wspaniałych uczniów, wspaniałego rozwoju, opieki ze strony władz samorządowych wszelakich. No i proszę Państwa, dużo zdrowia, bo to jest chyba najważniejsze w całym życiu.